Witajcie wszyscy. Od dzisiaj już będę mieć normalny dźwięk, bo za dużo hałasu i chciałbym, żeby poziom moich filmików stawał trochę lepiej. Teraz od dzisiaj będę mieć mikrofon i będziecie dobrze mnie słychać. Znowu trening. Trzecie nagranie mojego treningu. Niestety troszkę uszkodził barki, temu nie będę teraz krytyczny ciężary podnosił. Skupię się na technice, skupię się na tym, żeby wszystko wychodziło czysto. Potrzebuję już trenować zawodowo, to na przykład podnoszenie ciężaru na biceps, to ja chcę robić u ściany. Temu będę próbował dzisiaj nie u ściany, ale bez łączenia pleców i bez początkującego urywania. I może być spróbuję na siedząco. To też taki styl armwrestlerski, z martwego miejsca wyciągać wyłącznie siłę. Można to odchylać tam już plecy, ale to nie zmienia tego faktu, że to naprawdę bardzo mocne. Dipu dzisiaj nie będę robić przez barki, może zrobię pociąganie i dużo potrenuję nasz nadgarstek, przedramię. Myślę, że z jego zacznę, spróbuję 56 potrzymać, no i zobaczymy, jak poleci dalej. Teraz rozgrzewamy się i zaczynamy.
Już właśnie idę na biceps i tak naprawdę dużo zaszkodził barki, nie mogę po prostu, jeżeli ja już wyciągam gdzieś w tej pozycji, mnie tak strzela w barki, że teraz nie mogę prosto ręce bez bólu trzymać w górę i uważam, że na krytyczne ciężary teraz lepiej z tym nie iść. No i plus, jeżeli ja nie włączam plecy, w ogóle w idealnym, wolnym wyciąganiu, grubo na siłę ciągnę, no to mój maks 72 teraz był, spróbuję 76, jeśli wyciągnę, spróbuję 80 i na razie to naprawdę mój maks, bo 2 miesiące temu ja tylko u ściany ledwo, ledwo wyciągał 67, później za 2 miesiące ja już z wzrywem i uchodzeniem w plecach już wyciągnął 100. Temu ja i nadrywam się, bo za szybko. Nie mam hamulca po prostu, to mój plus i mój minus. Rekomenduję mieć hamulec, naprawdę, bo można bardzo gorzej niż ja zaszkodzić i naprawdę na pół roku zejść. Temu teraz staram się troszkę z głową i zimniej podchodzić do tego. Spróbuję 76, spróbuję 80 i pójdziemy już coś trenować dalej. No i zobaczymy, jak to wyleci nas.
One arm defect.
Już właśnie skończył się mój trening. Dzisiaj trening maksymalnie zrobiony na to, żeby ja goił się. Waga 50% od tego, co ja mogę, po prostu gdzie mnie nie boli, tam i trenuję. Jak można zobaczyć, dodał dodatkowe ćwiczenie na nadgarstki przedramię, na tłustej rurce z dwoma łożyskami 40 kg plus sama rurka w sumie 50. Na start, ja думаю, fajnie, mnie nie boli i czuję, że progresuję, no, zabija dużo ręce. Na razie myślę, że czwartek i sobota też już co najmniej odpocznę, nie będę nagrużał siebie, bo naprawdę barki już próbował dzisiaj pociąganie, nie poszło w ogóle, bo po prostu mocno ból w barkach. Dam się zagoić, dam czas zaregenerować. No i już od następnego filmika będziemy już więcej brać, próbować czysto. Same główne jakość. Jeżeli kto chce spytać, w którym kierunku ja chcę iść, siłowo, trójbój, arm wrestling, workout czy coś, ja tak naprawdę sam nie wiem. Trenuję w swojej przyjemność, żeby mnie było fajnie, to co lubię, to co chcę. Ведь sport on powinien przynosić przyjemność od treningów.
Temu na razie, dopóki ja nie trenuję zawodowo, nie na arm wrestling, teraz nie na workout, nie na trójbój, robię wszystko, co mi się podoba na maksa. No, wszystkim, kto mnie patrzył, dziękuję. Do widzenia, do następnego treningu.